Siemanko, a więc teraz udaję się do naszej kuchni po żarcie.
Who the fuck are you?
Pyk, pyk, pyk. Jest niby blisko, ale jakoś nie widzi mi się to, że to będzie takie proste. Ty pilnujesz wejścia do kuchni?
Your boss trusts you if he's letting you pass this way.
Oho. Oho. Ciekawe, czym ja miałbym ich zabić. Teraz by mi się przydał koktajl Mołotowa. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. To jest boom, jedno. Tam jest boom. Tu jest boom, ale no kurde, nie trafiam w nikogo, no. Ja nie mogę tych butli wziąć, chociaż jak się postaram, to i rzucę butlą. Tylko oni muszą to wszyscy podejść. Chodźcie tu, panowie. Patrzcie, jakie będzie boom, widowisko normalnie. A, ale pięknie mi się udało. No ja myślałem, że to już wszyscy. Dobra, ich jest mało, więc tamta butla chyba nic nie da. Przeładuję sobie, chociaż nie, jednego chyba zabiła, albo i nie. Biorę maczetkę i schodzimy im na łeb. Teraz tylko wystarczy ich zabić w dupę. Nie mogę go trafić w łeb. Ani tak samo tego. Dobra, jeden zabity, drugi też. Idziemy dalej. Kurde, boję się tu wchodzić. Ale dobra, wyważamy. Pyk. Czysto, o dziwo, tu jest czysto. Nie muszę tego brać. Co tu mamy? Koktajl Mołotowa. On na pewno by się przydał, ale nie mam za co. Tu oni są pewnie. Patrzcie. Tu jest coś za cicho. Szybko. Ty suko. Oho. Wiedziałem, że to jest coś za piękne. Oła. Spieprzamy. Tego jednego jakoś dobiję i muszę się pożywić. Na główkę. A oni drzwi nie otworzą i mają wała. Dobra. Gdzie było to żarcie? One było gdzieś tutaj. Wiem, mógłbym to zrobić koktajlem Mołotowa, ale nie chce mi się wymieniać za moje aktualne bronie. Tak więc nic nie poradzę. Pyk. Jeszcze owocka. Mogłem bronię ponaprawiać. Znowu mam wała.
Chodź tu panowie. Jest, biegną do mnie, biegną. Chodź. Jeden tylko? Wiedziałem, że to byłoby za piękne. Zdychaj. On się musi położyć, bo tamtego w życiu nie zabije. Ale jak widać, oni wstają jak cholera szybko. Dobra, po nim. Co mamy tu wziąć? Otwieramy drzwiczki. Nie ma tu czegoś do żarcia? O, są tu inni. Ej, no przecież co jest?
That's what I'm talking about.
O to właśnie chodziło godnemu, wszystko smakuje, a teraz musimy zdobyć więcej spluw.
When you're this hungry, anything tastes good.
Jeszcze spluw? Nie chcę tego ciężkiego pistoletu.
There's one other place where you might find some.
Jest jeszcze jedno miejsce, w którym możesz poszukać.
You should find some weapons there.
Tam powinna być broń, cały cholerny arsenał.
All kinds of shit.
Jedynym problemem może być dostanie się do środka.
Only getting there would.
Dobra.
Aye. Find the guard's arsenal.
Dobra, nawet tego nie czytam.
Now get going.
Uważaj na siebie po drodze, pyk.
Watch your deck.
Kasi oo na.
Chyba tu poczekamy.
I think we'd better wait here.
Dajcie nam znać, kiedy będzie bezpiecznie.
Let us know when it's safe.
No i znowu ja. Mocna maczeta. Ja nawet nie mam kasy na naprawę, ale jaja. Gdzie mam iść w ogóle? Właśnie tak patrzę. Przejść do zbrojowni.
Who the fuck are you?
I znowu mam gdzieś iść w inne miejsce, już tak się nalatam.
Titus is going down soon.
Dni Titusa są policzone. Już mam dość biegania, no. Co to w dół? To chyba w dół było, lol.
It's insane down there in the basement right now. Not just the Walking Dead, but some of those hacks might.
To idziemy do piwnicy, a w piwnicy pewnie ich będzie tyle, że szok. 78 metrów. Uwaga. Już słyszę tych gnoi. Ekstra batonik. Faktycznie ekstra. Dobra, 60 metrów. <coughs> Sorry. A ich tu na pewno będzie wyskakiwać tyle. Patrzcie, na razie cicho, co to się stało? Nikogo nie ma? To by był normalnie cud, jakby tu nikogo nie było. O właśnie. Oho. Wielcy nie są, ale tu jest ciasno, więc nie będę miał problemu. Bo będę ich nawalał tylko z buta. Pyk. Pyk, potnę ich trochę. Coś za łatwo poszło. Żyje on? Nie żyje. Pyk.
No skąd się wziął z tyłu? Co się szwendasz, szwendacz? Z buta, z buta i zdychaj. Leżysz! Dobra. Jeszcze sprawdzimy, czy tu aby na pewno nikogo nie ma, żeby mi z tyłu nie wyla. O właśnie. Tego się obawiałem. Też łatwo było ich powalić na ziemię. Pyk. Bo już leżeli. Pyk. I jeszcze jeden. Uch, od tych zgniatania czaszek to aż mi się normalnie niedobrze robi. Na ziemię. Ktoś tu jest po prawo, bo słyszę. Jejku! To ten pedał. Samobójca pieprzony. To ja się dziwiłem, czemu od razu mnie zabija. No i jeszcze w dół. Ja się tak nie bawię. O, wiedziałem. Pyk. No kładź się na ziemię. O, tamten to jakiś karateka. Na ziemię. Na ziemię. Jak oni szybko wstają. Noż ty. W dupę jeża. No, żeby z dwoma sobie nie poradzić. To jest dla mnie dziwne. Kładź się. Szybko. Co, on wstał czy nie? Wstał, pedał. A już mu waliłem w łeb. Noż kurde. To będzie trudne. Leżeć. No, żeby z dwoma pedałkami sobie nie poradzić. Nie, nie, nie. To jest trochę dziwne. Geje. Ale mam mało żyć. Szybko. Noż i pieprzony pedał mnie pokonał. No. To już jest naprawdę coraz trudniejsze. Myślałem, że te więzienie pójdą raz, dwa. A żeby dwóch ziomków nie móc pokonać, to jest normalnie kino. Gdzie to było? Tu było, a teraz ci się odpłacę, gnoju. Patrz. Teraz możesz mi skoczyć. Wtedy też bym cię prawie pokonał. Zabrakło mi dosłownie kawałek żyć. I zdychasz. Dobra. Tak więc nic takiego nie straciłem. Kasa się przyda. Słabe, słabe. Takie jakieś do dupy to wszystko. Kurde, ktoś tam krzyczy. Ciekawe kto to. Ja pierdzielę, jeszcze tych idiotów brakowało.
Pyk. Tam jest u góry drugi. Też dostał za pierwszym. Ładuj. Dobrze, ja wolę już tych ziomków, aniżeli trupów, bo ci się kryją do mnie tylko i nie przyjdą do mnie. Pyk. A z Magnuma to za pierwszym razem. Tylko trzeba ładnie trafić w łeb, co jest u mnie problemem. Idzie do mnie, idzie. Z bliska go będzie łatwiej trafić. Jest tu ktoś? Już tak patrzę, kto to. Policja, no ale co ja mam wspólnego? Przecież ja nie złamałem prawa. No kurde. Nie, tak się nie będziemy bawić. Biorę kalasza. Pyk. Tu gdzieś drugi jest. Tam zombie, widziałem rękę za ścianą. No i co? I tyle? Czy nie tyle? Co my tu mamy? Kasa. Forsa. Forsa. Boję się tu wejść, bo wiem, że tu są zombie. Dobra, biorę maczetę. Tym razem tą. Pyk. Odcięty łeb. Pyk. To ty żyjesz? Myślałem, że on nie przeżył mojego ataku. Ale jak widać przeżył. Coś mi się tu nie podoba. Coś tu za cicho. Oła. Zdechł? Zdechł. A w tych rzucę butlą i strzelę. Właśnie, tam jest ten pieprzony wielkolud. I o to mi właśnie chodziło. Pięknie. Ładuj. Dobra. I po czaszce. Dobrze, tego wielkoluda załatwiłem. Jednak te butle się przydają. Mam nadzieję, że już jestem blisko. Oj. Trochę tu rozpierducha była. I jesteśmy na miejscu.
Słychać coś tam z oddali, kurde. Nie, tylko nie on, proszę. Tylko nie ten pedał. Nie będę z nim walczył, wchodzę do środka. I zamykamy. Teraz do góry, bo w dół chyba nic nie było. Ja nie mogę. Z tasakiem pedał. Na ziemię. Oni czasem straszą mnie nawet, powiem wam. Idę sobie, idę tu. O właśnie, takie dziwne odgłosy. Wow. Jakiś sprytny, nie mogłem w niego trafić. I takim oto sposobem doszliśmy chyba tutaj do końca. To jest to, czy nie jest to? Trochę się boję. Patrzcie, ile amunicji. Pyk, pićko. Jeszcze jedno. I włazimy. Otwierać. Oho. Znajdź inną drogę. No i widzicie, zawsze mam jakiś problem, no. A tu są zombie, które się jarają. Pyk. Pyk. Tylko one są słabe chyba. Noż ty. Bo oni się palą w końcu i leżą. Ale już inną drogę. Coś... No nie. Widzicie to sami co ja? To samo w sensie. Ja ich przeskoczę, o. <laughs> Ciekawe, czy tak mi się uda. Ja pierdzielę, przecież ich tu dwóch jest. Już widzę, że miałbym z nim walczyć. Ciekawe, czy po schodach umie wchodzić. Nie będę się z nimi bił. Z nikim. Oho. Z tym pieprzonym wielkoludem. Wejdę sobie tu, na wyższy poziom. Mam nadzieję, że oni tak szybko nie umią chodzić. I tylko aby teraz zamknąć jakieś drzwi, żeby nie weszli. O wow. Albo mi się wydaje, albo chodzę trochę w kółko. Do widzenia. I co, suki? Haha. Kto jest najlepszy? Kamil. A to mi się udało, naprawdę, widzieliście.
Can you hear me? The power went down and I've had to switch to another source. I've been watching you for some time, but I couldn't contact you.
Wiem, że to trochę nie fair. To było trochę nie fair, ale dobra.
Listen carefully. I know what you're planning to do.
Pyk, batonik, batonik.
Don't. You can't give those prisoners weapons.
Titus is a murderer and a terrorist.
Tak, jestem mordercą i terrorystą.
I locked the bloody bastard up myself, you understand?
Ja już tam nie wracam do nich, patrzcie, ich tam jest.
This is a prison for international terrorists. Government send them here from all over the world.
Portfel.
You heard of extraordinary rendition, right?
Napój, dobra.
Where do you think they end up? That's why there's a minefield out there.
No rusz dupę. Amunicja, ale nie mogę.
If Titus and his men end up with weapons, there'll be no stopping them.
O, ale tam się dzieje, u.
Listen, leave the prisoners. There's no time.
Zostaw więźniów, nie ma na to czasu, nie martw się o swoich przyjaciół, ja się nimi zajmę.
Don't worry about your friends. I'll take care of them. You need to get back to Block C as fast as you can. The only way is through the sewers.
Jedynie przejście prowadzi przez kanały.
Move.
Gdzie te kanały? O, pomaga mi. Koktajle. Wziąłem z takiego jednego koktajla, ale leję na razie na to. Jakoś nie wierzę, żeby tu nic nie było. Ale tu ciemno, pewnie też nic nie widzicie. Ja również nic nie widzę. Także jak coś mnie zaskoczy, to będę miał wała. A już słyszę coś. Amunicja, której nie mogę wziąć. Kanały. Oho. Aż tyle? Dobra, ich pozgniatam. Pojedynczo, powoli. Ciekawe, czy coś widzicie, jeśli ja nic nie widzę praktycznie. Na glebę. Policja, na glebę. Gdzie on ma łeb? Jest, mam nowe punkty umiejętności, tylko nie wiem, co wziąć. Dobra, biorę ostatni poziom tego. To ty żyjesz? Na łeb. Wolę ich pozabijać niż uciekać, bo potem mnie będą gonić downy. A one są słabe dosyć nawet. Więc warto je pozabijać. Dobra, idziemy szybko, szybko 100 metrów. Coś tutaj nie wiem, czy będę resztę bił, wolę chyba przed nimi uciec, o. No co ja będę się z takimi bił? To chyba nie ma sensu nawet. Jak kiedyś jak biegałem po kanałach, pamiętacie? Uciekałem przed wszystkimi, to chyba i tutaj warto. Szczurki jakieś. 20 metrów. Ja by teraz tu wyjść i będzie wszystko w porządeczku. A tu jest drabinka, Boże, tak patrzę gdzie. Teraz to możecie mi skoczyć, nie wejdziecie tutaj. Widzę jakąś rękę. O fuck.
Oh, what the fuck?
No właśnie. To samo myślę, co to jest? Labirynt. Labirynt.
Ja tu zamknę za sobą. Bo nie wiem, co mnie tu czeka. Ale to naprawdę było fu. O kurde, cicho.
Quiet. Our friends!
Jest tam ktoś.
Oh, they've come for us!
Przyszli po nas. Wow. Z kim mam porozmawiać? Z nią?
All was quiet.
Na początku była cisza i spokój, a potem rozpoczęło się piekło.
And then everything went crazy.
Więźniowie ruszyli na Titusa i jego ludzi, a okrzyki i głosy walki zwabiły nieumarłych.
A mob of prisoners attacked Titus and his... Mowen spirited us away and traded his boat to Alvaro so that he would tell us how to find you.
Mowen ukrył nas i sprzedał łódź Alvaro w zamian za informację, jak ciebie znaleźć.
He was helping us into a ventilation shaft when the dead got their hands on him.
Pomógł nam wejść do szybu wentylacyjnego i gdy dopadły go te trupy.
There were too many.
Było ich zbyt wiele. Zaprowadź Jeremę i Jean do windy. Dobra, szybko, szybko. Trupy ich dopadły, trupy, chcę zobaczyć trupa.
Yeah, you made it. Quick, get into the elevator.
Szybko wejść do windy.
The elevator's here.
Jest winda. Po tej windzie chyba sobie zapiszę, bo nie wiem, co mnie czeka.
Okay, now, take a second to catch your breath.
Oho. Fuj. Co to się dzieje? Mamy filmika. Oho. Tak, odetchnęliśmy głęboko.
Hey, get up.
Wstawaj, obudź się.
Wake up. This ain't no time to be taking a damn nap.
To ten ziomek. To nie czas na drzemkę do cholery.
What happened? The fucker gassed us.
I heard you talking to White. I'm the one who helped you open the locks.
Jak rozmawialiście z White'em.
We gotta get the hell out of here, like, now.
Musimy się stąd wynosić to już. A jak my to zrobimy, skoro pułkownik zaufał mi?
How do we do that, since Colonel Trustee just fucked us?
Nas wydymał.
You had something he wanted. He came in here and took it right off you like he knew just where to find it.
The vaccine.
Szczepionkę wziął, wow. No właśnie.
Ah, what the hell?
Co jest do cholery?
Well, that's just great. Told you we couldn't trust that.
We gotta move. Come on.
Musimy ruszać dalej. Na dachu jest śmigłowiec.
There's a chopper on the roof. It's waiting for White.
Czeka na White'a. Jeśli ten dupek dotrze do niego przed nami, spierdzieli stąd.
And if that asshole reaches it before we do, he's flying the fuck out of here and calling in the bombers.
Wezwie bombowce i w ogóle.
Thermonuclear annihilation. The whole goddamn island.
I rozwali całą wyspę.
We gotta catch him while we still have a chance.
Musimy go dorwać, póki mamy jeszcze szansę.
What chance of that?
White's headed to the hospital. He's picking up his wife to take her to the chopper.
Kieruję się w stronę szpitala. Chcę zabrać Johnny i zaprowadzić się do śmigłowca.
Being she's out of her goddamn mind, that'll take some time.
Biorąc pod uwagę, że kompletnie oszalała, to może mu chwilę zająć.
He's going through the left wing. Not so many infected, but that's the long way.
Nie mamy zbyt wiele zakażonych.
So what's the short way?
La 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 la.
Take the elevator to the top, which takes you straight to the other wing of the hospital.
Windą na samą górę trafimy prosto do drugiego skrzydła szpitala.
It's riskier, but we can reach the roof faster. Only the badasses should take the elevator. Me and the rest will take the safer way and meet you at the top.
Spoko. Powodzenia.
Shake a leg for fuck's sake.
Ruchy. Mamy jakiś filmik? Dobra, ja zapisuję i gramy za chwilę dalej. Cześć.
We'll take the low road.